Forum Nowoczesny Samorząd, Jachranka, gmina Serock. Po raz pierwszy zaprosiliśmy tak znakomitych gości po to, żeby opowiadali o rzeczywistości samorządowej, tej, w której funkcjonujemy, żyjemy, o finansowaniu samorządów, o reformie, która za nami, która wymaga pewnie jakichś korekt, o przyszłości inwestycji, ale też o technologiach w samorządzie, które próbujemy wykorzystywać i w wymiarze instytucjonalnym, takim jak chociażby spółdzielnie energetyczne, czy też właśnie technologie sensu stricto, więc to, co będziemy robili z gospodarką odpadami, śmieciami, jakich właśnie powinniśmy używać narzędzi, aby to funkcjonowało jak najlepiej z korzyścią dla mieszkańców, ale też, żeby gwarantowało jakąś stabilność finansową, ekonomiczną w gminach. Bardzo dziękuję Fundacji Green Lab, która jest współorganizatorem tego wydarzenia. Dziękuję naszym znakomitym zaproszonym gościom, licznym samorządowcom, wszystkim tym, którzy uczestniczą w tym wydarzeniu, ale również tym, którzy śledzą to, o czym mówimy za pośrednictwem mediów. Mam nadzieję, że to ciekawa dyskusja, że ona będzie utrzymywała ten sam poziom dzisiaj, jutro i że również możemy liczyć na kolejne odsłony tego wydarzenia na terenie gminy Serock.
Powołanie Forum Nowoczesnego Samorządu to jest inicjatywa wspólna burmistrza miasta Serock i Fundacji Green Lab, którzy stwierdzili, że potrzebna jest i niezbędna platforma do dyskusji dla przedstawicieli jednostek samorządu terytorialnego, ponieważ tak jak dzisiaj usłyszeliśmy zresztą na panelach, taka codzienność samorządowców polega na załatwianiu wielu spraw. Ta liczba spraw, które są cedowane na samorządowców, rośnie i mówię o tym, co wymaga prawo, wymagają instytucje centralne, ale również albo przede wszystkim mieszkańcy. Mieszkańcy mają wiele oczekiwań, w tym zmieniającym się świecie są formułowane ciągle nowe wyzwania. No i czasami trudno jest uchwycić te dobre praktyki. I takie miejsce, taka konferencja jest tym czasem, kiedy można wymienić opinie, porozmawiać o wyzwaniach, które są przed nami, ale również podzielić się tym, jakie już rozwiązania zastosowano, aby usprawniać tą pracę samorządową z pożytkiem dla mieszkańców danego małego miejsca na świecie, w którym każdy z nas jest gdzieś zakorzeniony.
Podczas Forum Nowoczesnego Samorządu rozmawiamy o wielu wyzwaniach, z którymi dzisiaj mierzą się samorządowcy. Oczywiście jednym z nich są środki unijne i nowa perspektywa, która uruchamia kolejne konkursy, więc debatujemy o przyszłości funduszy unijnych, o tych wyzwaniach, ale również i o możliwościach, które niosą ze sobą te fundusze, ale także o skutecznym planowaniu. Dziękuję wszystkim prelegentom, z którymi miałem dzisiaj przyjemność dyskutować podczas jednej z debat. Gratuluję wszystkim organizatorom tego wydarzenia, które No, tak naprawdę zgromadziło wszystkich zainteresowanych, bo z jednej strony samorządowcy, ale również instytucje otoczenia biznesu, a także organizacje i instytucje samorządowe. Gratuluję raz jeszcze.
Żyjemy w czasach pełnych zmian, nowych wyzwań, nowych oczekiwań mieszkańców. Samorządowcy są ludźmi bardzo zajętymi i często ta bieżąca praca nie pozwala się trochę zatrzymać, spojrzeć, co się zmieniło, jak inaczej można rozwiązywać problemy i tego typu konferencje są bardzo dobre, bo przede wszystkim ta konferencja była bezpłatna dla <laughs> mieszkańców, czyli samorządowcy nie płacili za nią, to były jakieś środki zewnętrzne, które udało się burmistrzowi pozyskać. A poza tym, no, to co powiedziałem, jest duża zmiana i trzeba naprawdę uczyć się od innych, bo nikt nie pozjadał wszystkich rozumów, żeby lepiej realizować te nowe często potrzeby mieszkańców, a tak szczególnie gminy powiatu legionowskiego mają bardzo dużo nowych mieszkańców. Niektóre z nich podwoiły liczbę ludzi zamieszkujących na ich teren i potrzeba integracji, potrzeba dotarcia, potrzeba też budowy infrastruktury jest wspólnym wyzwaniem i dzięki takim konferencjom można szybciej, lepiej, taniej realizować potrzeby mieszkańców.